Hejka, jestem nowa i bardzo bym kiapa dobić 100 ops i like, wiec możecie mi pomóc i dzisiaj zagramy w Murder Mystery 2. Dobra, jestem inocentem. Goni mnie i czemu mnie uwziął się na mnie i. Tajna macha, widzimy, że to nie on, a szeryfi się strzelają. No i wygral. I co stoisz, zboczeńcu? Nie szoda ci ludzi? Pewnie tez musiał zabić dziewczynę. Dobra, trochę jestem głodna, zjem dobre ciacho. No i znowu. No i gdzie jest szeryf, bo... O, wygrana. Czemu ja uzlam, że chociaż raz będę mordercą lub szeryfem? Czemu ja? Wygra morderca. A nie mówiłam. No i znowu. Ja. Dzisiaj to już na tyle, mam nadzieję, że wam się podobalo i JK chcesz rozwalić kompa, to wejdź w Robloxa i zagraj w Murder Mystery 2. To na tyle, bajo jajo.